W nocy moja mama wstała i wyszła na dwór. Wie pani, na dwór tak. I przychodzi i mówi, dzieci, jesteśmy otoczeni przez wojsko niemieckie. Wszędzie naokoło podwórku, wszędzie są Niemcy. No i no to szwagier, brat ubrał się, że to pójdą do roboty. No i poszli. No to mama mnie, siostra też wysłała, że też pójdziemy, bo tamci poszli, nie wrócili. No to i my tak samo. A oni wszystkich wzięli do rowu, kto tylko szedł do rowu, ich tam kładli w lesie tutaj. No i przyszłam ja do tego, tam, zobaczyłam, strasznie zaczęłam płakać, wie pan, bo tak strasznie bili jakiegoś tam chłopa, taki podobno może to i kuzyn, że tak nieludzkim głosem no, jęczał, wie pani, ja tak mówię, zaczęłam płakać, a ten przychodzi Niemiec i mówi tak, czego płaczesz, jak jest bandyta, to trzeba go bić. No tak. No a później to tych chłopów też byli wszystkie w rowie, wie pani, tam była i taka gajowego żona z dziećmi, też z tymi dziećmi była. Później te dzieci gdzieś siedzieli z nami, zabrali ich, słyszałam tylko, jak bili, to nie widziałam, tylko strzały widziałam, słyszałam strzały. No, a nas przyszedł taki Niemiec, bo te chłopy, co wszyscy, co szli do tej roboty, no to mieli mleko, chleb w takich torbach. Wszedł do mnie i mówi, że weź sobie ty te torby, pójdziesz do samochodu, bo tam będziecie mieli, bo nas wywieźli później do tego samego dnia, wywieźli nas, wie pani, gdzie? Do Kielc, do więzienia. No i ja wnoszę do tego samochodu, potłukło mi się to mleko, to ten chleb wyleciał, ten Niemiec krzyczał jak nie wiem co. No i wywieźli nas na ten, no później tydzień czasu byliśmy w Kielcach, w więzieniu, później wywieźli nas do Częstochowy i w Częstochowie też już tam na tym już mówili, że bo nas było 5 matarczanek. To było tak, że to są najgorsze bandyty, tak mu nie mówili, bo to matarki, że no, oni należeli do partyzanty, że to są najgorsze bandyty. No i tego. No i tam później to tych dziewczyn nas było dużo, to zaraz porozbierali w Częstochowie do Bauerów, a my, że my to takie, no, materek, no to nas wzięli do lagru. Wszystkie 5 razem nas wzięli. A tam był lagier, ale myśmy pracowali w fabryce porcelany. To niedaleko, 37 kilometrów za Wrocławiem my tu byli. Kienichfeld było. No i tak żeśmy były do końca, a później, co tam ja tak dużo, to nie wiem, bo przecież ja tego nie widziałam. I no wiem, że tych chłopów wszystkich, to wiem, wszystkich z samochodu wzięli na samochód i wieźli tutaj i spalili, no. Pobili, spalili na Michnowie.
No, to ja tak dużo tam nie widziałam, a nas wzięli tam do tego lagru, byliśmy tam, no i do samego końca wojny byłam tam. Tak to ja tak dużo nie wiem, pani, no co.
A z kim pani, kto jechał z panią tym samochodem do więzienia w Kielcach?
Tam Niemcy nas wywieźli.
Ale z kim? Bo nie była pani sama, tylko z innymi.
5 nas było dziewczyn, co nas wzięli do tego. Było nas dużo, tylko że nas, to takich materczanek, to było tylko 5, no. To tamtych porozdzielali zaraz w Kielcach, no do Baorów, do to, a nam jako najgorsze to nas wzięli do tego lagru.
I tylko 5 kobiet, czy tam byli też chłopcy?
Nie, 5 kobiet, a tam byli gdzie indziej, to brali gdzie indziej, nie tylko, a nas tylko do tego miejsca wzięli.
A kiedy pani wróciła do Michniowa?
Za 2 lata, no to któryś to rok, jak, no po spaleniu, zaraz spalenie którego roku?
42.
No to ja za 2 lata.
I jak wyglądał Michniów, jak pani tutaj wróciła?
No tutaj to przyszłam, to nie było nic. Ojciec był sam, no to był u siostry, no bo cóż miał robić? Dopiero jak my przyszli, dopiero postawił, mówię pani, taką stodołę razem, obora i dom, wszystko pod jednym dachem było. No a dopiero później budowali my to.
A gdzie to postawił?
A tutaj za tym domem to stoi jeszcze ta stodoła. No. A ja tak, to ja tak, no to bo nas zaraz zabrali drugiego dnia, to ja tu nic tak nie widziałam bardzo, wie pani. No bo nas nie było.
A ile pani osób straciła w zakładzie Michniowa?
Proszę?
Ile pani osób z rodziny straciła w zakładzie?
6.
Kogo?
Mamę, siostrę, szwagra, 2 dzieci tej siostry i brata jeszcze mojego.
A tu ta najmłodsza ofiara Michniowa to jest...
Ten Stefanek.
No to proszę o tym opowiedzieć.
No to cóż, to oni szli, mama pierwszego dnia, jak już nas powywozili, tego szwagra zabili, brata zabili, to mieli małe to dziecko i mama poszła z tym dzieckiem i chrzestnymi do chrztu, do wzdołu. No i tam go chrzcili, no, a później, a siostra została, a ojciec, krowa uciekła i poszedł do lasu, poleciała i poszedł za nim i oto został. A siostra szła z tym drugim dzieckiem, no wychodziła po mamę, po tych chrzestnych. A oni siostrę wzięli i wszystkich razem tam, gdzie spalili, tam zabili, spalili tam, gdzie tam mieszka teraz ta. No, co tu ma pani na ta? No ta z pań sołtys. Tam pań sołtys trochę dali za tym, a tym, na tym placu tam była jej ojciec, matka tam mieszkali.
No.
I jak pani tutaj wróciła, to jak Michniów wyglądał?
Aha, no to już sporo ludzi się pobudowało, no bo takie przez 2 lata, nie pani, to cieni drzewo budowali i już, no, po trochu. No tak to stały kominy takie jeszcze, bo co nie spalone było wszystko. Domy spalone, a kominy stały. Przyszli my do, mówię pani, do niczego i tak ojciec zaczął budować, też już starszy był, 67 lat, jak umarł, a 63 miał chyba. No i komu to miał budować, jak nas nie było? A siostra zaraz po tym, jakby przyjechali z Niemiec, to pojechała do Kielc, zapisała się do szkoły i była w szkole, wyuczyła się na profesorkę. No, a ja tu była.
A jak wyglądała ta pani praca w tej fabryce porcelany?
Jaka tam była praca? Bardzo dobra, ładne talerze, wszystko takie piękne się robiło, co tutaj nie ma takich w Polsce. Ładne było, wszystko budowali, no tak my razem tak. Mieliśmy osobno te jedzenie, osobno Niemcy, osobno my, no ale tak, żeby tam tak bili czy co, to nie dokuczali nam, w ogóle nie. Kazali pracować i już. Ale rozmaicie było pani, a przywozili tam Żydów do tej fabryki, do węgla składania z samochodu, z tych samochodów. Idzie nie taki suchy, pani jeszcze nie widziała takiego suchego człowieka. Zupełnie skóra i kość, idzie Żyd. I tak mi się prosi, pani, daj mi chociaż kawałek chleba, bo umrę, bo umrę. A ja mówię, no to poleciałam tam zaraz, bo to była poczta przy tym naszym tym, przy budynku. No i poszłam tego portiera, pytam się, czy nie przyszła paczka na nazwisko Materek. Tak, przyszła, mówię. To była taka paczka, bułka chleba. No i dał tę bułkę chleba i ja taka byłam głupia, że nie rozumiałam, że to nie wolno, wie pani. I dałam temu Żydowi całą tą bułkę chleba. A idzie za mną Czech i mówi, coś ty zrobiła? Ty wiesz, jakby cię złapali, co byś za to miała? No. A on nie wiem, widzi pan, skąd jak to te Żydy takie, a na drugi dzień kiwał mi, że tam, żebym zajrzała pod okno. A tam miałam towar na bluzkę. I skąd on miał? Żyd. Ale taki suchy był straszny. No jak tu mówią, żeby kromkę chleba, ja dałam całą bułkę, ani siostry nie wiedziały, bo to jak nam przysyłali, paczki nam przysyłali. To przed tym to tak bułkę chleba przysłali, tam kaszy, gruszki suszone, takie były paczki. No.
To nie mieliście wiele do jedzenia w tym łagrze.
Proszę?
Nie było wiele do jedzenia w tym łagrze.
Nie no, jeść dawali, ale pani o godzinie 3 to już fabryka kończyła robotę i ile czasu było do wieczora, co się chciało jeść, prawda?
No. To my tam jak my na tej kuchni pracowały, to zawsze jedna miała dyżur, to pod spodem my miały ten nasze pokoik, to się złapało ziemniaków trochę, ugotowało się wodzianki i taki. No a paczki to nam przysyłali raz ty, drugi raz ty i dzieliłyśmy się tak.
No a co jeszcze pani pamięta z tego pierwszego dnia?
No mówię pani, cóż ja mogłam pamiętać, rano zaraz wysłała nas mama bo budowali kolejkę i myśmy z siostrą pracowali na tej kolejce. I szwagier, no i to, a brat to pracował w fabryce Tańskiego w Suchedniowie. No i nas wysłała i poszli my wszyscy, no. A tam nas, tych mężczyzn wszystkich zabrali osobno, zrobili im zdjęcie, tak, na ten w rowie i później każdemu kopniaka w samochód i wywieźli już, a nas wywieźli do Niemiec.
A dlaczego uważano, że Materkowie to są najgorsi?
No bo z partyzantami się bili się, tak, z Niemcami partyzanci, bo to byli Materkowie partyzanty byli. No i z Niemcami się nie pan bili to.
A który z Materków należał do partyzantki i do jakiego oddziału? Pamięta pani?
No nie pamiętam, wiem, że to był brat Julek Materek, teraz Maniek Materek, to było dużo tutaj, jaki tam ty, co pani napisała, sołtysowe też byli, wuje też byli. Wszystko należało do partyzantki. To pani to jak raz na wieczór to tak, oni też nie trzymali się, grali, nastawili w lesie samochód ten, radio i grało na całego.
Partyzanci.
No,
A kogo z partyzantów jeszcze tutaj pani pamięta?
w czym? Z partyzant.
Z partyzantów, tak.
A pani, to ja tam wiem, to ich było pełno, wszyscy należeli, ale kto co, to wiem, że należeli wszyscy do partyzantki. No a później napadli na samochód, nie na samochód, no na pociąg, no i pobili Niemców, a później ich pobili i później dali odwet, co oni pobili tych Niemców, tych wojsko, samo jechał cały pociąg. Pobili, to później bili Polaków, wszystko odwet za Michniów napisali. Te partyzanci strzelali do nich, napisali, że odwet za Michniów, że co tak porobili na Michnowie. No, a później jeszcze gorzej się nie wie pani, Niemcy zostali. No. A tam, kto tam tego, ja to była młoda dziewczyna, nie obchodziło mnie to.
A ile pani miała lat wtedy?
15 lat, niecałe, jak mnie zabrali do Niemiec. Chorowałam na tyfus brzuszny, to byłam taka jak szkielet sucha. Potem mnie brat chorował na zapalenie opon mózgowych, wyzdrowiał i zabrali go też. Zabili. Pracował w fabryce Tańskiego. Miał 20 lat.
Nie było tam dobrze. No tak, co tam, no nie wiem, może tam ten Wikło, to może tam wiedzą więcej, tak ja to no nie wiem. Ja tam mam ta cała Wikłowa, to przecież jeszcze młodsza ode mnie. Tak, wiem, że dziewuszki dwie były, bliźniaczki. No. No ale one tutaj były cały czas, nie zabrali ich, nie, nic to więcej wiedzą, wie pani. Przebieg. A nas to zabrali.
A jak pani tutaj wróciła, to mieszkaliście najpierw w tej stodole, oborze i w tym domu razem.
No. Nie, mieszkaliśmy u cioci w Ostojowie. Tam my mieszkali, a po trochu sobie ojciec budował ten dom, no. Był taki duży pokój jak ten i była taka stodoła, obora, razem wszystko pod jednym dachem. Jeszcze stoi to, przykryte papą.
I dlaczego tutaj wróciliście?
No ja, żebym miała siedzieć w Niemczech, jak chciałam do domu przyjechać, zawsze to do swojego. Chociaż w Niemczech to było ładnie jak w Polsce, tak powiem prawdę. No niech pan to wyłączy, to powiem jak byłam młodą dziewczynką i tak nie rozumiałam tak bardzo, ale jak pojechałam do Niemiec, to zauważyłam, jak jest ładnie, jak jest czysto, jak jest ładnie w Niemczech, a nie to, co w Polsce było. Tak już się odbiło, wie pani, piękne kwiaty, wszystko przy tych rosło, wszystko, papierka żadnego na ulicy nie znalazł, nic nie co. A jeszcze powiem, jak ja taka byłam bardzo odważna, niczego się nie bałam, jak byłam w tych Niemczech, bo mówię, tak zabiją mnie, to tyle pozabijali ludzi, to i mogą mnie zabić. To poszła, wie pani, gdzie? Chciałam zobaczyć do tego. No, w kino chciałam zobaczyć, no, poszłam zobaczyć na to kino. Pani, jak siadłam sobie, siedzę, a bo przecież nie wolno było gdzieś tam było wejść Polakom. Jak zaczęli bić te Niemcy tych ludzi, to mi się zrobiło słabo, Boże, no chciałam uciec, to nie ma jak, bo stoi po tym policjant stoi w drzwiach i czekałam, aż się skończy. Pani, to jakżem przyszła, brama zamknięta, portier zamknął, poszedł, a ja tego stoję i mówię, co ja teraz zrobię, no nie wejdę przecież, a brama była tak wysoka jak ten dom z takich żerni, z tych blaszanych tych kulek. I pani, weszłam. Weszłam, jestem już na tej bramie wysoko, a idzie mój szef, majster, co robiłam pod nim. Weszedł tak, nic nie mówił, bo jakby krzyczał czy co, to bym spadła. Ale mówi tak, no jak ty się nie bałaś? Mówi, na taką bramę wejść, przecież byś spadła i zabiła się. Tak.
A to był Polak?
Niemiec, co mu niego robiła w fabryce, stał i patrzał. No a ja przyszłam z tego kina, mówię pani, chciałam zobaczyć i a to już zamknięte, bo nam było wolno chodzić do 9, a już po 9 to portier jest, zamyka i poszedł w obchód. Bo tak to by nas tam puścił ten, bo mu tam nieraz coś pomogły, posprzątaje, po to. Tak.
No tak, to tak, no w Niemczech tak nie tak było, że tam no, była i łazienka, i wszystko, pralnia i to, że tam dokuczali, to nam to nie. Już tam po baorach, po tym, co się musieli narobić, wie pani, przy tych gnojach, przy to. A tutaj no to bardzo piękna porcelanę my robili. Na święta, co sobie my poszły, wybrały, jadły już sobie na tych talerzach takich pięknych. Nie ma tutaj tak ładnej porcelany, jak tam była. Ale siostra później pojechała tam zobaczyć, do tych same Polaki robili, przecież tam jest Polska. Mówi, że nie takie byli wcale nieprzyjemne, nie można było porozmawiać, nie nic.
Pani Danielo, kim byli pani rodzice?
Rodzice moi? No mówię pani, ojciec pracował na tartaku, był strażakiem, mama była krawcową. No, pochodzili, no, jeden z Berezowa mama była, a ojciec tam z Michniowa, bo tutaj tak byli jedno, wszystko w rodzinie zostawało. Jeden wychodził, drugi był i tak. Rodzina Materków. Było trzech przy sobie.
A tutaj rodziła, obok mieszkała rodzina Materków.
Tak. Trzy domy pod rząd były. Dziadki wszystkie byli. Bracia mieli po sześć, sześć mur pola każdy miał i swój dom i tak sobie żyli.
A ilu ich zginęło w czasie zagłady Michniowa?
Ile zginęło ludzi?
Nie, ilu tych Materków tutaj z tych sąsiadów, z tej waszej rodziny?
A, no to dużo poginęło, bardzo dużo z Materków rodziny poginęło. Nie ma.
A mama była krawcową, no to pani znała tutaj, bo tutaj panie przychodziły, rozmawiałyście, to
Kogo? Czego? Kogo?
no znała ludzi z Michniowa.
No to znałam, no to przecież znałam, no sąsiadów wszystkich, no to cóż, no to tak pracowali w każdej, na tartakach, w fabrykach i w polu. Gdzie co mieli robić? W lesie.
No ale tutaj do was do domu przychodzili też różni ludzie, siedzieliście sobie, rozmawialiście sobie, przed domem rozmawialiście, to...
No to pan zawsze się przyszło, przyszli, pogadali, pośmiali się i już no. Zawsze tak było. Nie kłócili się, nie. Bo to byli bracia. Tu studnia była, o jeszcze jest do tej pory, to wszyscy brali tę wodę od nas. Nie kłócili się, dobrze żyli. To w Michnowie to była szkoła, 4 oddziały tylko, a tak to chodziło się do Suchedniowa, do Ostojowa, gdzie kto chciał. No, do Suchedniowa. Później to już samochody woziły, a tak to się chodziło. Do Ostojowa.
A pani Danielo, pani tata jak przeżył to wszystko, tą...
A strasznie, jak został sam jeden, wszystko zginęło, a on sam jeden zachorował na serce, na serce umarł. Zachorował na serce. Sam został między obcymi ludźmi. Najpierw zabrała go siostra mamy, a później przyszła po niego, zabrała jego siostra i tak go był. I wiem, że jak wybudowali my weszli my do tego domu, do tej stodoły tam, to ten ojciec mój mówi tak, no dziecko, ciasne, ale własne, mówi. <laughs> No, że to mieszkanie ciasne, ale własne. No taki zadowolony był, że to jest swoje, wie pani. U kogo to nie tak raz dobrze, raz niedobrze, nie wie pani, jak to jest. I ludzie się przedtem to się cieszyli, bądź czym, a teraz to pani. Teraz jest inne życie.
Ale czy jak pani potem tutaj wróciła z tych Niemiec i mieszkała już z tatą, czy wy o tym, co się stało, opowiadaliście sobie, rozmawialiście o tym?
A tam z ojcem to tam nie rozmawiałam, nie nic. Bo starsze ludzie to jak gówniara, bo ja się taka tam nie obchodziło tak bardzo.
A tata nie chciał o tym rozmawiać.
Nie, i on, jemu się zawsze, no żal było, bo to, no mówię pani, tyle ludzi i został sam. Sześcioro, bo on został sam, a nas dwie wywieźli do Niemiec. No, został jeden sam.
A jak to było z tą Izbą Pamięci? Bo tutaj zaraz najpierw był, no to grobu to pani nie pamięta, bo pani była wtedy w Niemczech, ale zaraz zaczęli ludzie do tej chałupy znosić różne pamiątki po Michniowanianach zamordowanych przez Niemców i zaczęła powstawać ta Izba Pamięci. Pamięta pani, jak to było?
No pamiętam z pamięci, przecież pamiętam, chodziło się zawsze tam do kościoła. No to co było? No to msze by się odprawiały co niedziela, ludzie chodzili.
Ale chodzi mi o Izbę Pamięci, która tutaj powstała, zanim było to mauzoleum.
No to był dom taki tych Grabińskich. Koło tego mauzoleum był dom i tam przychodzili ludzie. Tam przychodzili tak, nie tak to nic nie było. Dopiero jak postawili ten, no taką, no nie szopę, no tę kaplicę postawili i tam się odprawia, chodziło się do kościoła, odprawiali to.
Czy już potem, wiele lat po wojnie, czy Niemcy jakoś interesowali się wami? Czy pani dostała jakieś za to wszystko, co pani w czasie wojny przy...
200 zł bierę emerytury.
Za to, co robiłam w fabryce, to 200 zł dali. Bierę co miesiąc 200 zł. No to mam dołączone do swojego emerytury, 200 zł mi dają. No i tak, pamiętam, chodziłam, starałam się, wiesz, a po co to chodzić, bo to byłam do rolników należałam, byłam tam, a ta jedna pani mówi, przy panią trzeba chodzić, bo to pani teraz co się wystara, to już będzie pani miała na całe życie. No i tak chodziłam tam.
I od kiedy pani to dostaje?
No już jak mi lata doszły. No, nie no, brałam, nie brałam, bo brałam wcześniej, bo brała emeryturę brałam no, rolniczą i później mi do tego dołożyli to. No. Później jak mąż umarł, to mam po mężu dołożone razem. No ale 200 zł. No dobra i 200 zł.